Singiel tegorocznego męskiego grania. Męskie Granie Orkiestra 2016, utwór zatytułowany Wataha, a niech idzie w świat. Brawa!
Upadłem i choć brak mi sił, podniosę się i pobiegnę. Watahą stanie z przodu wilk, już ślina z pyska cieknie, biegnę! I mocniej! Znów chce się żyć! I mocniej! Krew mi pulsuje, a w głowie mam szum. Do przodu ciągle biegnę. Nie stanę w miejscu, choć czuję ból. Nikomu nie ulegnę. Upadłem i choć brak mi tchu, podniosę się, nie polegnę. Zobaczy zanim opadnie kurz. Ostatni dziś nie będę. I mocniej! Znów chce się żyć! I mocniej!
Zwierzęcy instynkt, oczy jak krew. Wilk ujawnia w nocy swój zew, gdy księżyc na niebie unosi nasz wiek. W biegu przed siebie, wolniej jak tlen. Słońce wschodzi, my spadamy w otchłań. Na trasie w nieznane wracamy błotostan. Bóg nas zapewnił na emocje kontrakt. W naszym wymiarze to początek końca. Nie ma miejsca, kraj co spełnia marzenia, nasza misja na raszmor. Wybacz, zamieniam serca na karbon. Już tak nie wierzy życia na darmo. To my, władcy mitów i legend, chcemy żyć, a nie patrzeć za siebie, nieposkromieni. Energia w nas drzemie, horda z jednego serca jak Jemen.
I mocniej! Znów chce się żyć! I mocniej! I mocniej! Znów chce się żyć!
I mocniej!
Mocniej chcesz jeszcze!
Warszawa!